Nie tak dawno zrobiło się głośno o ekipie filmowej, która zawitała w skromnych progach zamku Ogrodzieniec. Nie byle jaka filmowa, bo twórcy serialu Wiedźmin. Okupowali lokację przez dwa dni z początkiem kwietnia. Głównego bohatera, czyli Henry'ego Cavilla, podobno na planie nie było, ale pojawiły się dwie aktorki, Therica Wilson, wcielająca się w Sabrinę, oraz Anna Shaffer, odgrywająca Triss. Zdjęcie z zamku wrzuciła również showrunnerka serialu, czyli Lauren Schmidt. Oczywiście nikt nie wie, jaką funkcję spełni w serialu nasz zamek. Fani obstawiają warownię Kaer Morhen, ale tak naprawdę może to być absolutnie wszystko. Dowiemy się dopiero po premierze serialu, która, jak się okazało, planowana jest na końcówkę tego roku, czyli dwa tysiące dziewiętnastego. Co poza tym wiemy o Wiedźminie?
Co, co ty robisz? Zabijam potwory.
W Geralta wcieli się Henry Cavill. Już troszkę temu mogliśmy zobaczyć zarejestrowaną próbkę charakteryzacji, która wywołała sporo kontrowersji. Należy jednak pamiętać, że była to tylko, uwaga, próba, a nie ostateczny efekt. Z Cavillem jest o tyle zabawna sytuacja, że jeszcze przed ogłoszeniem poszczególnych ról serialu wystąpił w wywiadzie dla serwisu I G N z okazji premiery ostatniego Mission Impossible. Padło w jego trakcie niewinne pytanie o to, czy chciałby zagrać Geralta w serialu Wiedźmin, który wtedy dopiero raczkował na etapie preprodukcji.
Absolutely. Yeah, that would be that'd be an amazing role. Have you read the books?
Cavill wyraził zainteresowanie i wspomniał, że uwielbia zarówno grę, jak i książki o Wiedźminie.
I just replayed all the way through. Love that game. Really good game.
Kilka miesięcy później świat obiegła informacja, że cóż, właśnie on wcieli się w Geralta. Showrunnerka Schmidt stwierdziła, że Cavill przekonał ją już po jednym tylko spotkaniu. Była w stu procentach pewna, że to on powinien wcielić się w Geralta. Czy słusznie, dowiemy się jeszcze w tym roku. A co z pozostałymi rolami? Znamy już większość obsady. Wybaczcie, jeśli będę kaleczył nazwiska. Anya Chalotra wcieli się w Yennefer, znana między innymi z serialu Wanderlust. Freya Allan zagra Ciri, jest dopiero na początku swojej kariery aktorskiej. Anna Shaffer wcieli się w Triss, wystąpiła jako Romilda w Harrym Potterze, a ostatnio w filmie Vengeance. Joe Batty będzie Jaskrem, pojawiał się głównie w serialach. Adam Levy zagra Myszowora, wystąpił w filmie Zanim zasnę. Therica Wilson-Read wcieli się w Sabrinę, zagrała w filmie Suicide Club. Królową Calanthe zagra Jodhi May. Mogliśmy ją zobaczyć w Ostatnim Mohikaninie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Serio. Laszlo zagra Maciej Musiał. Muszę przyznać, że po słabym serialu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy ten chłopak jest dla mnie lekką zagadką w kontekście Netflixa, no ale to temat na inny materiał. Sprawa wygląda tak, że dziewięćdziesiąt procent aktorów, którzy wystąpią w Wiedźminie, to aktorzy mocno niszowi lub dopiero rozpoczynający swoją przygodę z tym fachem. Oczywiście wcale nie oznacza to, że serial zostanie aktorsko położony. Jest co najmniej kilka wielkich kinowych produkcji, które wypromowały mało znane twarze. Władca Pierścieni, patrzę na ciebie.
O fabule serialu niestety wiemy cały czas niewiele. Zdawkowy opis, który znajduje się na stronie Netflixa, również nic nie wyjaśnia. Sama showrunnerka, mimo że bardzo aktywna w mediach społecznościowych, trzyma język za zębami. Pozwolę sobie w tym miejscu bardzo mocno polecić jej konto na Twitterze. Wrzuca tam pełno zakulisowych ciekawostek odnośnie produkcji filmowej na różnych jej etapach i można z nich wyłowić prawdziwe perełki. Jeśli interesujecie się tym, jak powstają filmy, szczególnie w tym akurat przypadku od strony showrunnerskiej, to obowiązkowo ją obserwujcie. Ja to robię już od dawna, co akurat w przypadku informacji o fabule Wiedźmina niewiele pomaga. Wiemy natomiast, że twórcy Wiedźmina bardzo mocno opierają się na książkach Sapkowskiego, a niekoniecznie na grach. Schmidt oczywiście wielokrotnie była pytana przez fanów o jej stosunek do gry C D Projektu. Wielokrotnie również odpisywała, że gra jej się bardzo podobała, ale gdy tworzyła scenariusz serialu i wymyślała bohaterów, to starała się nie wzorować na grze, a jedynie własnej wyobraźni. Dlatego niech was proszę nie zwiedzie to, że ten materiał ilustruję głównie trailerami growego Wiedźmina. Powód jest dość prosty, trudno go zilustrować trailerami serialu. Za reżyserię odpowiada kilka osób, jak to zwykle w serialach bywa. Pilot oraz trzy inne odcinki reżyseruje Alik Sacharow. To nie byle kto, bo gość, który maczał swoje palce w Grze o Tron, Domku z kart i w serialu Ozark. Zatem klasa światowa i o jego umiejętności w ogóle się martwić nie musimy. Co ciekawe, pracuje również jako autor zdjęć. Stał za kamerą między innymi właśnie w Grze o Tron, w Rodzinie Soprano oraz w Rzymie. Dwa odcinki Wiedźmina wyreżyseruje Charlotte Brändström, która pracowała na przykład przy Człowieku z Wysokiego Zamku. Ostatnie dwa odcinki Alex Garcia Lopez. Jeśli oglądaliście Daredevila lub Punishera, to na pewno trafiliście na epizody zrealizowane przez niego.
Who are you? I'm Daredevil.
Serial ma się składać z ośmiu odcinków. Nie wiemy, ile każdy z nich będzie trwał, ale można bezpiecznie założyć, że około godziny. Na razie pewny jest tylko jeden sezon. Podobno Netflix jest wyjątkowo zadowolony z tego, jak wyglądają kolejne odcinki serialu i jest bardzo chętny na tworzenie kolejnych sezonów. Jednak wiadomo, ostateczne decyzje na pewno zostaną podjęte dopiero po premierze.
Witchers, the ultimate killing machines.
Prawda jest taka, że dopóki nie zobaczymy pierwszego pełnoprawnego trailera tego serialu, to niewiele będzie wiadomo odnośnie jego jakości, kreacji głównych bohaterów, wizji twórców na odwzorowanie różnych postaci. Na pewno sprostanie oczekiwaniom fanów będzie bardzo, bardzo trudne. Dodatkowo serial posiada wyjątkowo niewdzięcznego przeciwnika, grę C D Projektu. Niewdzięcznego, gdyż tak bardzo wizja świata wirtualnego wpisała się w nasze umysły, że dla wielu Geralt już zawsze będzie wyglądał w ten sposób, Ciri w taki, a Yennefer w taki. I wszystko odbiegające od tej idealnej wizji zapewne będzie musiało sprostać mocnej krytyce. Niezależnie od tego, ja trzymam kciuki, bo książki Sapkowskiego zasługują na godną ekranizację.